Dzień dobry, moi kochani. Nagramy dziś filmik yy, związany z krwawą pełnią księżyca siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to wyjątkowa pełnia. Ja uważam, że to jest pełnia transformacji, pewnych zakończeń. I tak pomyślałam sobie, że nagram filmik yy, żywiołami, wiecie, dla Was. Yy, zaczniemy od żywiołu ognia. Oczywiście mamy żywioł ognia, wody, powietrza, ziemi, tak? I zaczniemy od żywiołu ognia. Yy, do żywiołu ognia należy znak baran, lew i strzelec. I zadamy takie pytanie. Co w miłości, jakie energie w miłości i co dookoła, tak? Jakie energie krążą wokół tych znaków zodiaku, tego żywiołu ognia? Zobaczymy, czy ta transformacja pokaże nam się w czytaniu. A więc zaczynamy od baranka. Przetasuję karty. A więc znak żywiołu baran. I dołożę z innych talii po jednej karcie i zobaczymy, tak? Te karty już były tasowane, ale jeszcze tak na żywo, żebyście... O, coś tu nam już... I karta wieży. No ale oczywiście wyciągniemy kartę rady. O, proszę. A więc drogi baranku, co w miłości? W miłości jakieś przyspieszenie, ale taki jak gdyby zwrot akcji. Już mówię, o co chodzi. Jakby nastąpi jakaś nagła sytuacja, jakaś okoliczność, coś, co zburzy twoją, twój spokój emocjonalny, tak? Twój spokój emocjonalny. Ty zasiewasz sobie jakieś ziarno miłości, yy, pielęgnujesz, ale coś się zadziewa, coś się zadziewa, że jakaś sytuacja w twoim życiu taka nagła, coś nagłego, co burzy Twój spokój. I ja muszę dopowiedzieć, czego dotyczy karta wieży, tak? Przychodzi coś nieoczekiwanego, coś, czego się nie spodziewasz, nagle, być może to być kłótnia, być może to być e, nagłe rozstanie, nagle się czegoś dowiesz, e, tak? E, już zobaczymy. Tak jakby, wiecie co? Myślę, że zadzieje się ta sytuacja po to, żebyś uzyskała spokój, żeby wyjść, bo radą jest, zobaczcie, żeby wyjść jak gdyby na prostą. Radą jest karta diabła, a więc pewne jakieś uzależnienie, być może od jakiejś osoby, być może masz kontakt z taką osobą, być może od czegoś jesteś uzależniona, ale to też takie manipulacje, kłótnie, obgadywanie, nieszczerość, tak? Czy to w związku, czy w otoczeniu, bo tak jak mówiłam, te energie, które nas otaczają, radą jest, aby nie być w takich energiach, bo coś się zburzy, coś nagle, coś, czego się nie spodziewasz, nagle coś się zadzieje, ale tylko po to, żebyś uzyskała ten spokój. Coś musi się zakończyć, tak? Coś związanego właśnie z kartą. Dlaczego nam się pokazała karta diabła? Nowy początek. Tak jak powiedziałam, karta głupca nam się pokazała, więc ty chcesz tego nowego początku, ty pragniesz tego sukcesu, takiego swojego. Tym twoim sukcesem może być uwolnienie się od czegoś, czegoś zniewalającego lub kogoś, tak? Od kogo nie możesz się uwolnić, nie możesz odejść, nie możesz podjąć decyzji. Są to trudne decyzje. Być może ktoś manipuluje i, i raz masz takie emocje, raz masz... Spa- Twoje emocje są skrajne, raz takie, raz takie, wiesz? Dlatego trudno jest ci podjąć jakiekolwiek decyzje, ale coś przyjdzie z zewnątrz, coś się wydarzy, tak? Myślę, że chciałabyś wiedzieć, yy, jak zakończy się ta sytuacja, a więc już odpowiadamy na to pytanie. Proszę bardzo. Królowa Buław.
To może być początek ciąży. To może być początek pięknego działania. To może być początek Twojej takiej ognistej, zobaczcie, ogień to buławy i Ty pokazujesz się tu jako królowa buław. To jest y, osoba bardzo ognista, bardzo taka mm, mądra, bardzo przewidy- przewidująca, taka, która planuje, y, taka, która ma jakieś marzenia, która chce prostych rozwiązań bezkonfliktowych, tak? I Ty pokazujesz się jako taka osoba. Tak więc ważnym jest, bo ta królowa buław, ta, ta, ta energia mówi, że odnajdź w sobie odwagę na nowe. Coś się zakończy, nie żyj w lęku, bo czasami nagłe sytuacje wprawiają w nas lęki, w takie złe myśli, tak? Nie możemy sypiać nocami, więc mówię, że ten nowy początek, żeby się zadział, jest potrzebna Twoja wielka odwaga. Wielka odwaga, która naprawdę pomoże Ci dotrzeć do, do wszystkich zakamarków Twojej podświadomości, zrozumienia siebie i sukcesu. Twoim sukcesem może być właśnie uwolnienie się od czegoś, od kogoś, zobacz, spojrzenie na pewne sprawy z innej perspektywy. Z, z, ja muszę jeszcze tu dobrać jedną energię. No właśnie, bo na tą chwilę nie potrafisz podjąć żadnej decyzji. A radą jest, nie bądź w energiach toksycznych. Otwórz się, otwórz się na zmiany i podejmij decyzję. Niech ta decyzja jest Twoją taką bramą do nowego początku, tak? Może trochę, bo być może druga strona tego czytania jest taka, że porywasz się na coś, coś się burzy, dlatego że to ty porywasz się na coś z taką wiarą, nadzieją, że będzie lepiej, tak? Zostawiasz coś i, i wszystko się burzy. A burzy się po to, żeby budować na innych fundamentach. Na fundamentach, ja to zawsze mówię, wieżę buduje się na fundamentach miłości. Ta karta wieży o tym mówi. Nie na toksycznych jakichś energiach, tak? Karta diabła o tym nam mówi, o zniewoleniu, yy, nałogach, tylko właśnie po to przychodzi ta, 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 ta energia wieży, żeby budować coś nowego, budować spokój, enklawę, ale musisz się na to odważyć. I musisz się na to odważyć. Ja chcę wyjąć dla Ciebie jeszcze jedną kartę, drogi baranku. Taką, takie słowa mocy, wiesz? Jak jeszcze powstrzy-, podtrz-, podtrzymać Cię na duchu? Proszę bardzo, już nam tutaj wyskoczyła. Czuję się wolna i szczęśliwa, kiedy zdaję sobie sprawę, jak łatwo się zrelaksować i być sobą. Odpuszczam to wszystko, co powiedziałam, tak? To, co powiedziałam. Czasem trzeba coś zakończyć. Czasem trzeba spojrzeć na pewne rzeczy inaczej, pomyśleć o sobie, odważyć się na ten nowy krok, tak? Wiadomo, ja to zawsze mówię, mówię to krótko, tak, słowami, a, a życie pokazuje nam, że to trwa jeden dzień, drugi, tydzień, miesiąc, coś się przeciąga, yy, z czymś walczymy, płaczemy, tak, to, to, bo coś nas dotknęło. Yy, dlatego mówię, czuj się wolna i szczęśliwa, kiedy zdasz sobie sprawę, jak łatwo się zrelaksować i być sobą, bo coś cię tu ogranicza, ktoś cię tu ogranicza. Nie możesz być sobą, tak? Dobrze, drogi baranku, pozwól, że jeszcze wyciągnę jedną energię na zakończenie z mojej takiej talii. Z taką radą na koniec, podsumowanie tego czytania. Podsumowanie tego czytania. Proszę bardzo, as mieczy. A więc o czym nam mówi as mieczy? To jest intelekt. Bądź mądra. Takie przesłanie na koniec. Bądź mądra, rozsądna. Używaj swojego intelektu do rozwiązywania konfliktów, problemów. Odcinaj przede wszystkim, bo to jest miecz, odcinaj to, co nie jest dla ciebie dobre, to, co nie jest dla ciebie komfortowe, to, co cię ogranicza, to, co sprawia, że cierpisz, tak? Odważ się na to. Także odważ się na to, tak? Te dwie energie o tym mówią. Odważ się, a będzie nowy początek. Ten początek, zanim będzie, trochę jeszcze czasu upłynie i też yy, Będziesz musiała nad sobą dużo pracować, ale uwierz mi, że warto. Warto, bo owoce przyjdą takiego spokoju, enklawy, spokojnego domu, tak? Dobrze, dziękuję baranku. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego czytania. Zaraz muszę poskładać karty i następny będzie lew. Tak, bo mam tu, muszę przetasować. A więc dobrze, przetasujemy. I teraz lew. Jakie energie dla lwa na ten krwawy księżyc? Jakie energie dla lwa na ten krwawy księżyc, tak? Zobaczymy, co takiego zbliża się do lwa w miłości, w otoczeniu. Karty takie ogólne. Zobaczymy, wyciągniemy. Proszę bardzo, mamy słoneczko, kartę słońca i zobaczymy, co jeszcze. Energię dla lwa. Proszę bardzo. Siedem kielichów. No, zobaczymy. I mamy pazia kielichów. I kartę radę. Kartę radę na to czytanie. Cóż widzę? Widzę piękną osobę, tak? Zanurzoną w słońcu. To jesteś ty. Szczęśliwa, promienna, drogi lwie. Yy, emocje w równowadze. Taka radość i szczęście dotyczące pewnych opcji. Masz jakiś wybór w swoim życiu. Masz jakiś wybór w swoim życiu. E, przyjęcia jakiegoś uczucia. To jest dopiero początek. I ty nie wiesz, co wybrać, bo masz wiele takich opcji. Jak gdyby poznajesz nowych ludzi i e, masz jakieś wybory, tak? Tylko tu ważne jest, że jeżeli kogoś poznasz, ważna jest dialog, komunikacja i współpraca z tą osobą, tak? Współpraca z tą osobą. Yy, To jest bardzo ważne, żeby od samego początku, poznając się, nie płatać sobie psikusów, że tak powiem, tak? Ktoś obdarowuje cię jakimś na razie takim przy, yy, przyjaznymi uczuciami, tak? Bardzo przyjaznymi, przychylnymi, a ty dalej jakbyś wybierała, dalej szukasz, więc zatrzymaj się, bo ja jeszcze chcę zobaczyć, zatrzymaj się na chwilę, przemyśl wszystko, bo współpracując, zobacz, mamy następnego asa mieczy. Nie, może tak, nie współpracując, możesz jak gdyby popsuć. Dlaczego? Dlaczego właśnie pokazała nam się, widzisz, bo pokazała nam się ta, ten wybór, tak? To jest jakby spełnienie marzeń. Ty możesz dotknąć wszystkiego, jesteś w takiej euforii, przyświeca ci karta słońca, ale musisz użyć tym wszystkim swojej takiej mądrości, wewnętrznej mądrości, intuicji. Jesteś osobą duchową, drogi lwie, uduchowioną w tym przypadku, pokazuje mi się karta. Tak? Więc ważnym jest, żeby współpracować w tej relacji. Yy, czego dotyczy? Druga karta słońca, zobaczcie, bo ta znajomość jest czymś wyjątkowym. Ta znajomość jest czymś wyjątkowym. Ktoś, yy, ty jesteś bardziej emocjonalna, tak mi się pokazuje, bo mamy trzy dekady lwa, ale ten pokazuje mi się bardzo intuicyjny, bardzo uduchowiony, a ta osoba jest bardziej logiczna, bardziej umysł ścisły, więc tu jest ważne zrozumienie się i współpraca. Zobacz, tak jakby pokazuje nam się taki konflikt interesów, tak? Tu duchowość, tu intelekt i tu jest potrzebna ta współpraca, żeby się zrozumieć, żeby pokochać siebie takim, jakim się jest, tak? Takim, jakim się jest. Piękne przesłanie dla ciebie, lwie, bo musisz yy, pracować, oboje musicie pracować nad sobą, żeby poznawać się i rozumieć, tak? Bo logika i serce Muszą się połączyć, żeby powstało coś pięknego, tak? Taka pasja, taka pasja, wiecie? Zobaczcie, mam jeszcze dla Was takie słowa mocy i już na to czytanie podsumujemy. Mam wolność wyboru, również wolność wyboru myśli i emocji. To, co przed chwilą powiedziałam, tak? Mam wolność wyboru, również wolność wyboru myśli i emocji. Dokładnie, tak jest. Masz wybór. Tu są, tu jest piękne słońce, tu jest arcykapłanka, tu jest miecz, tu mamy współpracę, ale mówię, żeby powstała ta pasja, to, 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 to ta taka iskra tej miłości, taka fascynacja sobą, tak? Połączcie ten, tą logikę i tą duchowość, porozum- trzeba się porozumieć, tak? Znaleźć ten wspólny język. Dobrze. Dziękuję bardzo, drogi lwie. I już zbieramy energię. I został nam strzelec, tak? Został nam strzelec. I zobaczymy, drogi strzelcu, co dla ciebie. Co dla ciebie, drogi strzelcu, na tą krwawą pełnię siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla strzelca. Zobaczymy. I już zaczynamy. Koło fortuny. Uuu, dziesiątka pentakli. Przepiękne karty. Drogi strzelcu, zobaczymy. I karta rada. Drogi strzelcu, zbliża się do ciebie coś fajnego, bo ja mam takie wrażenie, że ten krwawy księżyc to jest czas takiej transformacji i zrozumienia pewnych rzeczy, tak? Co się robiło kiedyś, czy popełniamy te same błędy, Czy idziemy do przodu, tak? Otwieramy się na nowe, yy, pracujemy nad sobą. U Ciebie pokazała się karta losu. W którą stronę zakręcisz tym kołem, takie będzie twoje, Twoja przyszłość, taka będzie Twoja przyszłość. Tu energie mi pokazują, że naprawdę pokazuje mi się duża obfitość, tak? Ale rodzina, wartości rodzinne, coś, co jest dla Ciebie ważne, drogi strzelcu, coś, co chronisz, tak? Może nawet urodzić się dziecko, yy, może zakupicie jakieś zwierzątko, też mi się to pokazuje. Jakaś zmiana następuje w Twoim życiu, tak? Jakiś przełom, jakaś decyzja może o zalegalizowaniu związku, bądź yy, po prostu poznanie jakiejś nowej osoby, tak? Mówię to do mężczyzn, mówię to do kobiet, tak? Zmieniajcie sobie energię. Staram się mówić ogólnie, ale nie zawsze mi tak wychodzi, bo, bo jest większość kobiet, na, którzy słuchają to, ale zapraszam mężczyzn także. Będziesz musiał obronić jakby swoje racje. W tym, żeby obronić, ochronić swoją rodzinę, ponieważ wkradają się konflikty do rodziny i do, do tej obfitości, która jest dookoła, do Twojego spokoju, do tej Twojej enklawy wkrada się konflikt. A radą jest nie wchodź w konflikty. Po prostu, jeżeli wiesz, że masz rację, broń swojego zdania, broń swojej racji, ale w sposób inteligentny, tak? Nie siłą, nie przemocą, nie, nie używając brzydkich słów, tak? Zaraz tu zobaczymy jeszcze, czego dotyczy ten, ta obrona. Tak. Yy, wiesz co? Wiecie co? To, to jest taka osoba niedojrzała emocjonalnie. Pojawia się jakaś osoba, nie, te, jakiś może nastolatek, taki y, ktoś, kto y, wszczyna awantury, ale ty musisz bronić swojego zdania i y, ktoś taki, jeszcze, jeszcze, jeszcze wrócę myślą, y, dojrzały, ale niedojrzały, tak? Rozumiecie? I wszczyna te konflikty, a radą jest nie, nie wchodź w konflikty, drogi strzelcu, nie wchodź w konflikty, drogi strzelcu.
Tak, bo ty, ty masz cięty język i możesz ucinać to ciętym językiem, yy, kłótnią, awanturą, a ktoś jest bardzo wrażliwy, płaczliwy i, i bardzo emocjonalnie podchodzi do pewnych rzeczy i może wywiązać się duży konflikt gdzieś w rodzinie, tak? Dlatego, ale zobacz, pokazała nam się karta Rydwana, czyli karta yy, jak gdyby zwycięstwa, sukcesu, yy, mówię tak krótko, ale czego to dotyczy? Jeżeli ty naprawdę nie wejdziesz w te konflikty, to w sposób inteligentny obronisz swojej prawdy. Obronisz tego, czego bronisz, tak? I to jest ważne. Dlatego ja chcę zobaczyć słowa mocy. Mówiłam, nie te karty, yy, mówiłam, zobaczę co w miłości, zobaczę co yy, w energiach otaczających nas, ale tu się u Ciebie akurat tak pokazuje, tak? Yy, że jest ta rodzina, może być, yy, mogą być różne takie. I, ten, i, i Ty będziesz bronił jakiegoś, jakiegoś, yy, jakiejś swojej sprawy związanej z rodziną. I, i, i tu nie wchodź w konflikty. To jest ważne. Słowa mocy. Nigdy nie jestem sama. Zawsze są ze mną aniołowie, niebiańska armia kochającego Stwórcy. I to jest prawda. Zobaczcie, pokazała nam się karta Rydwanu. To jest sukces. To jest sukces. Ja to zawsze mówię, jesteś dzieckiem szczęścia, bo obronisz to swoje zdanie, jeżeli będziesz mądry, tak? Jeżeli mądrze użyjesz swoich emocji, swojego intelektu, tak? Nie doprowadzisz do konfliktu. Albo nie pozwolisz, żeby ktoś doprowadził do konfliktu. A więc pamiętaj, nigdy nie jesteś sama. Zawsze są ze, ze mną aniołowie, niebiańska armia kochającego Stwórcy. Więc widzisz, że wszystko potoczy się dobrze, jeżeli naprawdę będziesz mądry, tak? Mądra, mądry. Mówię to tak ogólnie, tak? Nie obrażajcie się, nie, absolutnie nie mówię, że ktoś jest głupi, tylko czasami w emocjach mówimy różne słowa, wyrażamy się nie tak, jakbyśmy chcieli, później tego żałujemy. Mam to na myśli, tak? I mamy skrzywdzone serce. Nie pozwól na to, tak? Nie pozwól na to, żeby doszło do, do płaczu, do takich emocji. To wszystko i dziękuję. Do następnego razu.